Witam wszystkich na nowym filmiku. Dzisiaj jeden złotych z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku. Monetę bito w Polonie na krążku o średnicy dwadzieścia pięć milimetrów, masie dwa i dwanaście grama z rantem ząbkowanym. Projektantami byli Andrzej Peter Awers oraz Józef Koren i Anton Ham Rewers. Rewers. Na tej stronie monety znajduje się cyfra jeden, poniżej napis złoty, dookoła gałązka laurowa przepasana po środku wstążką. Zobaczmy jeszcze drugą stronę. Po środku widzimy orzełka bez korony, z prawej strony pod łapą znak mennicy, dookoła napis Polska Rzeczpospolita Ludowa, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty rok. Nakład sześćdziesiąt jeden milionów trzydzieści sześć tysięcy sztuk. Cena w stanie menniczym na popularnym portalu kupimy już za pięć złotych. Moja niestety już jest w opłakanym stanie. Wartość mojej monety tyle ile aluminium na złomie. Dzięki za uwagę. Hej.